Dzień dobry. Witam w nowej promocji Shell Helix dedykowanej dla warsztatów samochodowych. Tym razem chcemy pomóc w dostosowaniu się do nadchodzących zmian z początkiem dwa tysiące dwudziestego roku. O co chodzi? Od początku przyszłego roku każdy warsztat samochodowy będzie musiał posiadać kasę fiskalną online. I stąd nasza niepowtarzalna akcja. W ramach promocji Hit Kasowy, kupując oleje Shell Helix, zdobywacie pieniądze na dostosowanie się do nowych wymogów prawnych. Do zdobycia jest nawet osiemset złotych. Do promocji zapraszamy warsztaty, które znają i używają oleje Shell Helix, jak również te, które nie posiadają ich jeszcze w swojej ofercie. Udział w naszej promocji to podwójna korzyść. Z jednej strony bardzo łatwe do zdobycia i konkretne korzyści finansowe, z drugiej strony oleje najwyższej jakości do zaproponowania Waszym klientom. Oleje te spełnią wymagania każdego rodzaju silnika. Dodatkowo każdy litr olejów Shell Helix to punkty w programie lojalnościowym Klub Partnerów Shell Helix, które wymienicie na cenne nagrody. Dlatego nie zwlekajcie. Dołączcie do klubu, rejestrujcie zakupy i zbierajcie gotówkę. Pamiętajcie, do zgarnięcia jest nawet osiemset złotych. Kasa na kasę czeka. Powodzenia!